Taką małą misją stacji radiOFF.com jest łamanie wszelkich stereotypów, mitów, wyobrażeń. A jak się tak dokładniej człowiek temu przyjrzy, to okazuje się, że żyjemy w oceanie właśnie takich błędnych przekonań, zupełnie mylnych wyobrażeń, na ogół kształtowanych poprzez jakieś ustne przekazy ludzi, którzy też bardzo często mizerne mieli o tym pojęcie. W każdym razie ogromną robotę w kształtowaniu tych mitów odegrało kino, które pokazało nam taki, a nie inny obraz danej rzeczywistości i te obrazy nam się utrwalają już bezpowrotnie. Część tych mitów wynieśliśmy z edukacji, która nie w pełni oddaje obraz rzeczywistości z różnych względów. Nie zawsze przyświeca temu jakaś zła intencja. Czasami te intencje są jak najbardziej szlachetne. Chodzi o to, by ukształtować człowieka w sposób taki, jaki chcielibyśmy go widzieć. Natomiast wyobraźcie sobie, że w szkole średniej czy w podstawówce nagle opowiadając o historii średniowiecza, ujawniamy takie fakty, jak te, które tutaj za chwilę przed wami właśnie ujawnię. Bo jakież macie wyobrażenie o średniowieczu? Pewnie podobne do mojego. Widzimy to jako jakieś mroki, jakieś ciemne wieki średnie. Stały się niemalże symbolem jakiegoś potwornego wstecznictwa, brudu, zacofania. Widzimy całe tłumy ludzi umartwiających się, siedzących gdzieś w jakichś samotniach, kapliczkach, bądź wyruszających na wojny krzyżowe. Tymczasem jednym z niedawnych wykładów w grupie kilkunastu osób Przyglądaliśmy się temu troszkę uważniej. Za podstawę do rozmowy wzięliśmy sobie lekturę książki pani Catherine Aschenburg, książkę o tytule Historia brudu. Nie będę wam czytał oczywiście całej tej książki, ale chciałbym przeczytać właśnie rozdział trzeci, który opowiada o okresie pomiędzy lata od 1000 roku do 1550. Jest to jakby druga część średniowiecza. Gdzieś u kresu tego, na przełomie XV i XVI wieku, powoli zaczyna wyłaniać nam się renesans. Ale tu jeszcze jesteśmy w średniowieczu. Posłuchajcie. Są to oczywiście fragmenty, ale akurat dość obszerne, jeżeli chodzi o ten rozdział trzeci, bo tylko do niego się tu ograniczę. Catherine Aschenburg, Historia brudu. Rozdział trzeci. Parowe interludium. Lata 1000-1550. XIII-wieczny starofrancuski poemat, powieść o róży, zawiera mnóstwo rad dla kochanków, począwszy od sposobów osiągnięcia wspólnego orgazmu, tu cytat, nie opuszczając się wzajemnie, oboje wspólnie niech żeglują, aż jednocześnie znajdą przystań. Wtedy ich rozkosz będzie pełna. Koniec cytatu. Po strategiczne pożytki płynące z udawania. I znów cytat. Gdyby zaś dama nic nie czuła, i tak powinna udać rozkosz, w wiadomy sposób, dając znaki, które spełnienie objawiają. Kochanek wtedy jej uwierzy, choć ona ma to wszystko za nic. Koniec cytatu. Powyższy utwór, cieszący się niezwykłą popularnością we Francji, Włoszech, Anglii i Niderlandach, przez następne dwa stulecia jest po części alegoryczną wykładnią kodeksu rycerskiego, po części zaś zbiorem tradycji i mądrości ludowych, w jakich lubowali się średniowieczni czytelnicy. No i co o tym myślicie? Tak wyobrażaliście sobie czasy tuż po panowaniu Bolesława Chrobrego, Władysława Łokietka? Czytam dalej. Poemat zawiera mnóstwo rad na temat higieny osobistej i jej roli w miłości. Wszelkim się brudem musisz brzydzić, zwraca się do pewnego młodzieńca postać alegoryczna Amor.
Często myj ręce i dbaj o zęby. Pamiętaj, by pod paznokciami brud czarny nigdy nie ostawał. Zaszyj rękawy, włosy uczesz, ale nie sięgaj po barwiczkę, bo tylko damom to przystoi. Radzi też używają szminki ci, co naturze się przeciwią, gdyż wbrew niej miłość uprawiają. Słyszycie? Mówimy o średniowiecznym LGBT i to wcale nie utajnionym, jakimś ukrytym. Ci goście całkiem otwarcie używali różnych środków do tego, żeby się upiększyć, upodobnić do kobiet. Mówimy o latach 1200 naszej ery. Mroki średniowiecza. No i dalej. Młodej kobiecie z kolei zaleca się, by kochała się w ciemnościach. Ale cóż, myślicie pewnie, że to ze względu na skromność, tak? Bo Bóg zobaczy. Nie, nie, nie tak. Otóż dalej czytam coś takiego. Tak, by jej kochanek nie zauważył pryszcza czy czegoś gorszego. Nie może luby spostrzec wady, bo zaraz będzie przemyśliwał, jak nogi za pas wziąć i uciec. A ona z wstydem swym zostanie. <laughs> Więc kochano się w ciemności, ale bynajmniej wcale nie z powodu skromności, a z powodów czysto praktycznych, by ukryć pryszcz na tyłku. Jeszcze bardziej otwarcie przypomina się niewieście, że musi utrzymywać w czystości swoją, tu cytat, izbę Wenery. Powieść o Róży wyczarowuje krainę rozkoszy, w której pełne gracji damy i wytworni młodzieńcy tańczą do dźwięków altówek i bębnów, flirtują przy grze w kości, szachy lub w tryktraka i zajadają się nowymi, egzotycznymi owocami, takimi jak pomarańcze i morele. Mimo niewątpliwej idealizacji, obraz społeczeństwa nakreślony w powieści odzwierciedla istotną, rzeczywistą zmianę, jaka się w nich dokonała, zauważalną już w wieku XI. Wiek XI. Czy kojarzycie, jakie to są lata? To jest Bolesław Chrobry. To jest tuż po śmierci, albo nawet za jego życia jeszcze cesarza Ottona I. W miarę jak Europa poczęła przyjmować feudalny system len i królestw, uwolniona od grasujących band barbarzyńców, zaś chrześcijaństwo umacniało swe panowanie na niemal całym kontynencie, Kościół i władza świecka poczuły się pewniej. Względny spokój, jaki zapanował, sprawił, że podróżowanie stało się mniej niebezpieczne, co z kolei zaowocowało rozwojem dróg i sieci zajazdów oraz importem z daleka towarów luksusowych. Życie domowe stało się wygodniejsze. Niektóre ze starych spartańskich nawyków z początków wieków średnich, czyli około 500 roku naszej ery, to jest dodatek ode mnie, jak choćby brak zainteresowania dla spraw higieny osobistej, poczęły coraz bardziej razić zarówno kler, jak i ludzi świeckich. Tak, ten brud to uwielbienie brudu. To lata VI, VII, może VIII wieku, ale dalej sytuacja się zmienia. W okresie, kiedy taki kraj jak Polska przyjmowała tak zwany chrzest z rąk biskupów czeskich, ta sytuacja wyglądała już inaczej. A jak? To się zaraz dowiecie. Wystarczy porównać obostrzenia reguły świętego Benedykta, rezerwujące kąpiel jedynie dla starych i chorych z radami, jakie się pojawiają w Ancre Vise, traktacie dla pustelnic z pierwszej połowy XIII wieku. Adresując swe dzieło do nabożnych niewiast, które wybrały życie w prostocie i samotności, często w małych celach, usytuowanych w pobliżu kościołów, angielski autor, przypuszczalnie dominikanin, zaleca: myj się, gdy tylko pojawi się potrzeba i pierz swe odzienie. Brud nigdy nie był drogi Bogu, choć ubóstwo i prostota są mu miłe. Te proste stwierdzenie, brud nie był nigdy drogi Bogu, stanowiło swego rodzaju manifest rewolucyjny. Dziesiątki wczesnośredniowiecznych eremitów, mnichów i świętych oddających się kultowi brudu przeraziłoby się, słysząc tak niebezpieczną konstatację. I to z ust mnicha. Początek chrześcijaństwa i czasy Benedykta, a już wiek XII, a nawet XI, wiek XIII, to już zupełnie inna epoka, choć wciąż średniowiecze. Ludzie średniowiecza lubili poradniki, wszelkiego rodzaju instruktaże. Popularnością cieszyły się i te skierowane do pobożnych niewiast, jak w przypadku Ancre Vise, i te adresowane do marzącej o miłosnych podbojach młodzieży, jak w powieści o Róży. Namnożyły się podręczniki wytwornego zachowania, opieki nad dziećmi, edukacji i zdrowia chłopięcego, pisane przez najróżniejsze autorytety, od ochmistrzów po filozofów. Rzecz jasna, poradniki savoir-vivre zalecały mycie rąk zarówno przed, jak i po posiłkach. Czynność ta pojawiała się także Z częstotliwością graniczącą z obsesją w ówczesnej poezji. Rymopisom z rzadka udawało się odmalować ucztę lub choćby zwykły posiłek, bez napomknięcia, że wszyscy uczestnicy obmyli dłonie. W XIII-wiecznym prowansalskim poemacie rycerskim Roman de Flamenca, mąż tytułowej bohaterki, wydaje biesiadę dla 3000 rycerzy i dam, którzy, jak informuje nas poeta, kiedy się umyli, usiedli do stołów, a kiedy się już posilili, raz jeszcze dłonie obmyli. Chwilami to obsesyjne zainteresowanie myciem rąk zaczyna przypominać zorganizowaną propagandową kampanię czystości. W rzeczywistości jednak nagminne powtarzanie takich scen miało służyć uwypukleniu wytworności opisywanych postaci. Po rękach najczystszymi częściami ciała były twarz oraz jama ustna. Podręczniki etykiety zalecały obmycie tej pierwszej i przepłukanie wody drugiej, zaraz po obudzeniu się. Teoretycznie również niemowlęta ówczesnej doby były czyste. Średniowieczne poradniki, posłuchajcie, dla matek zalecały mycie potomstwa w ciepłej wodzie przynajmniej raz, a czasem nawet 3 razy dziennie. Bez wątpienia najmłodsze dzieci cieszyły się kąpielą znacznie częściej niż dorośli czy starszy przychówek. Przeciętna średniowieczna kadź dla dorosłego mieściła co najmniej 10 galonów, co oznaczało konieczność przyniesienia, podgrzania i pozbycia się po zakończonych ablucjach około 80 funtów, czyli blisko 40 kg wody. Jednak niemowlęta chłopów i biedoty miejskiej kąpano i przewijano zdecydowanie rzadziej.